Dzień dobry.
Jingle Bells.
Dzisiaj dzień drugi naszej promocji. Jeszcze tu jesteśmy i nie wyniesiemy się przez jeszcze...
Tak. dwadzieścia cztery dni, dwadzieścia trzy najbliższe dni.
Tak, dwadzieścia trzy najbliższe dni. W związku z czym? Dzisiaj w promocji wprost z wora Świętego Mikołaja idzie.
Dzisiaj. Pokaż, pokaż, pokaż. Pokaż.
Tada! The Curse of the Black Dice. W cenie oczywiście sto trzydzieści dziewięć złotych, ale...
Tak, ale, ale, ale Irek, ale gdzie tu jest, gdzie, gdzie jest promocja?
Nie wiem, tak se nagrywamy filmik.
Tak.
No nie, dobra, na poważnie promocja jest, czyli dorzucamy do tego całkowicie za free. W cenie gry dostajecie Dice Towera, The Curse of the Black Dice z logiem gry wypalonym na tym oto biednym, piszczącym jeszcze z bólu drewnie.
Dzięki. I teraz tak. Dzięki temu Dice Towerowi będziecie rzucać kości w The Curse of the Black Dice like a boss.
Jak nie jak pirat kulę do armaty, ty.
Tak.
No, albo jak pijany pirat pustą beczkę do wody.
Like a boss. I teraz tak.
Tak jest.
Bez. Z. Bez. Z.
To ja wolę z. Zostaw z, czyli sto trzydzieści dziewięć złotych. Macie ten zestaw dzisiaj do północy tylko, więc biercie go.
Biercie ar.